Siemaneczko gałgany i nawaćpany, zapewniam, że dzisiaj nie jestem naćpany, z tej strony Pupunga przez duże P, a oto kolejny odcinek gazetek LEGO. Dzisiejszym bohaterem odcinka będzie gazetka ze złotym smokiem Kajem. W tym momencie nie jestem pewien, z jakiego on jest zestawu, ale z tego co kojarzę, był chyba ze smoczego krążownika Cole'a. Yy, oryginalny zestaw, który się teraz pojawi, wyświetlam teraz wam na ekranie. Z tyłu gazetki znajduje się reklama War Machine'a z LEGO Marvela, którego recenzja jest już na kanale, więc zapraszam do opisu, gdzie znajdziecie link do odcinka. Zacznijmy od karty kolekcjonerskiej, na której się znajduje, uwaga, Nurek Lloyd. Nigdy nie widziałem, żeby ktoś kolekcjonował karty, ale jeśli ktoś kolekcjonuje, to jest to sposób, aby tę kartę nabyć.
Okej, w takim razie pora chyba przejść do omówienia minifigurki. Ma ona na torsiku z przodu oraz z tyłu nadruki. Na nóżkach również ma nadruki, ale niestety tylko z przodu. Ale te skrzydła również są cudowne. Cała ta figurka jest ogólnie cudowna. Jest ona przezroczysta. Można zobaczyć coś przez nią. Jest kolorowa i naprawdę mi się podoba. Naprawdę Lego postaraliście się. dziesięć na dziesięć bez zastanowienia. Okej, gałgany, w takim razie ja się chyba będę z wami żegnał. Trzymajcie się, gałgany, i cześć!